Moi je m'appelle Lolita, Lo ou bien Lola, du pareil au même. Moi je m'appelle Lolita.
Nazywam się Ania Komorowska, jestem mieszkanką internatu. Zapraszam do zwiedzenia naszego łóżka. W holu znajduje się stół ping-pongowy, który cieszy się ogromną popularnością, zwłaszcza wśród chłopców. Na lewo znajduje się pokój wychowawców. A tutaj nasze cudownie, wspaniale oddychane łazienki. I zapraszam na jadalnię. Tu nasza stołówka. Jadamy tutaj smacznie i zdrowo, trzy posiłki, trzy posiłki dziennie. I odbywają się tu również imprezy, takie jak na przykład dyskoteki internetowe. Mamy mini siłownię, na którą chodzimy udoskonalać nasze sylwetki. Zapraszam na kondygnację chłopców, obejrzymy przykładowy pokój. Wejdziemy do dziewiątki. Tu mieszkają trzej wspaniali faceci: Grzegorz, Tomek i Paweł.
A cześć. Cześć, cześć. Żeby nie było, tutaj nie wszyscy się uczą. No na pewno nie.
Przejdźmy na kondygnację dziewcząt, która znajduje się na pierwszym piętrze. Znajdujemy się na kondygnacji dziewcząt i zapraszam do obejrzenia mojego pokoju. To są moje współlokatorki Ania i Emilia.
Sobie na ogół, no właśnie, na ogół nic nie robimy, siedzimy sobie, pijemy herbatę, kawę, czytamy Brawo Girl <laughs> i szmatławce.
I robimy całkiem
No i zasypiamy na lekcje.
Chodzimy spać o pół do dwunastej.
No i chodzimy spać o pierwszej albo drugiej w nocy.
Tak. Same luzy przed do szkoły.
Same luzy!
No to cześć. Wyprowadzam się. W internacie znajduje się również część hotelowa. Tak wygląda przykładowy pokój hotelowy.
Każdy z pokoi ma własną łazienkę. Oto nasza świetlica. Spędzamy tutaj wolny czas, gramy w gry planszowe, możemy również korzystać z komputera. Myślę, że to, co zobaczyliście, utwierdziło Was w przekonaniu, że jest to miejsce wyjątkowe. Dziękuję i do zobaczenia we wrześniu. Pa, pa!